Maria, Madre di Dio e Madre nostra, noi in quest'ora di tribolazione ricorriamo a te.
O Maryjo, Matko Boga i nasza Matko, uciekamy się do Ciebie w tej godzinie cierpienia.
Tu sei Madre, ci ami e ci conosci.
Jesteś naszą Matką. Miłujesz nas i znasz nas.
Niente ti è nascosto di quanto abbiamo a cuore.
Nic, co nosimy w sercu, nie jest przed Tobą ukryte.
Madre di misericordia, tante volte abbiamo sperimentato la tua provvidente tenerezza, la tua presenza che riporta la pace,
Matko Miłosierdzia, tak wiele razy doświadczyliśmy Twojej opatrznościowej czułości, Twojej obecności, która przywraca nam pokój, ponieważ Ty zawsze prowadzisz nas do Jezusa, Księcia Pokoju.
perché tu sempre ci guidi a Gesù, che è il principe della pace. Ma noi abbiamo smarrito la via della pace.
My jednak zgubiliśmy drogę do pokoju.
Abbiamo dimenticato la lezione delle tragedie del secolo scorso, il sacrificio di milioni di caduti nelle guerre mondiali.
Zapomnieliśmy o nauce płynącej z tragedii minionego wieku, o poświęceniu milionów poległych podczas wojen światowych.
Abbiamo disatteso gli impegni presi come comunità delle nazioni e stiamo tradendo i sogni di pace dei popoli e le speranze dei giovani.
Zlekceważyliśmy zobowiązania podjęte jako wspólnota narodów i wciąż zdradzamy marzenia narodów o pokoju oraz nadzieję ludzi młodych.
Ci siamo ammalati di avidità,
Staliśmy się chorzy z chciwości.
ci siamo rinchiusi negli interessi nazionalisti, ci siamo lasciati inaridire dall'indifferenza e paralizzare dall'egoismo.
Zamknęliśmy się w nacjonalistycznych interesach. Pozwoliliśmy, by sparaliżowały nas obojętność i egoizm.
Abbiamo preferito ignorare Dio, convivere con le nostre falsità, alimentare l'aggressività, sopprimere vite e accumulare armi, dimenticandoci che siamo custodi del nostro prossimo e della stessa casa comune.
Woleliśmy lekceważyć Boga, żyć w naszym fałszu, podsycać agresję, niszczyć życie i gromadzić broń, zapominając, że jesteśmy opiekunami naszego bliźniego i wspólnego domu, który dzielimy.
Abbiamo dilaniato con la guerra il giardino della terra.
Poprzez wojnę rozszarpaliśmy ziemski ogród, grzechem zraniliśmy serce naszego Ojca, który pragnie, abyśmy byli braćmi i siostrami.
Abbiamo ferito con il peccato il cuore del Padre nostro, che ci vuole fratelli e sorelle. Siamo diventati indifferenti a tutti e a tutto, fuorché ai noi stessi.
Staliśmy się obojętni na wszystkich i wszystko, z wyjątkiem nas samych.
E con vergogna diciamo: perdonaci, Signore.
A teraz ze wstydem mówimy: przebacz nam, Panie.
Nella miseria del peccato, nelle nostre fatiche e fragilità, nel mistero di iniquità, del male e della guerra, tu, Madre Santa, ci ricordi che Dio non ci abbandona, ma continua a guardarci con amore, desideroso di perdonarci, di rialzarci.
W nędzy grzechu, w naszych trudach i słabościach, w tajemnicy nieprawości zła i wojny, Ty, Najświętsza Matko, przypominasz nam, że Bóg nas nie opuszcza, ale wciąż patrzy na nas z miłością, pragnąc nam przebaczyć i nas podnieść.
È Lui che ci ha donato te e ha posto nel tuo cuore immacolato un rifugio per la Chiesa, per l'umanità.
To On dał nam Ciebie, a Twoje niepokalane serce uczynił schronieniem dla Kościoła i ludzkości.
Per bontà divina sei con noi e anche nei tornanti più angusti della storia ci conduci con tenerezza.
Z Bożej dobroci jesteś z nami i przeprowadzasz nas z czułością nawet przez najbardziej skomplikowane dziejowe zakręty.
Ricordiamo dunque a te, bussiamo alla porta del tuo cuore noi, i tuoi cari figli, che in ogni tempo non ti stanchi di visitare e invitare alla conversione.
Zatem uciekamy się do Ciebie, pukamy do drzwi Twojego serca. My, Twoje umiłowane dzieci, które w każdym czasie niestrudzenie nawiedzasz i zachęcasz do nawrócenia.
In quest'ora buia vieni a soccorrerci e consolarci.
W tej mrocznej godzinie przyjdź nam z pomocą i pociesz nas.
Ripeti a ciascuno di noi: non sono forse qui io che sono tua madre?
Powtarzaj każdemu z nas, czyż oto nie jestem tutaj ja, Twoja matka?
Tu sai come sciogliere i grovigli del nostro cuore e i nodi del nostro tempo.
Ty wiesz, jak rozplątać pęta naszego serca i węzły naszego czasu.
Riponiamo la nostra fiducia in te.
W Tobie pokładamy nadzieję.
Siamo certi che tu, specialmente nel momento della prova, non disprezzi le nostre suppliche e vieni in nostro aiuto.
Jesteśmy pewni, że Ty, zwłaszcza w chwili próby, nie gardzisz naszymi prośbami i przychodzisz nam z pomocą.
Così hai fatto a Cana di Galilea, quando hai affrettato l'ora dell'intervento di Gesù e hai introdotto il suo primo segno nel mondo.
Tak właśnie uczyniłaś w Kanie Galilejskiej, gdy przyspieszyłaś godzinę działania Jezusa i zapowiedziałaś Jego pierwszy znak w świecie.
Quando la festa si era tramutata in tristezza, gli hai detto: non hanno vino.
Gdy uczta zamieniła się w smutek, powiedziałaś mu, nie mają już wina.
Ripetilo ancora Dio, o Madre, perché oggi abbiamo esaurito il vino della speranza.
O Matko, raz jeszcze powtórz to Bogu, ponieważ dziś zabrakło nam wina nadziei.
Si è dileguata la gioia, si è annacquata la fraternità.
Zniknęła radość. Rozmyło się braterstwo.
Abbiamo smarrito l'umanità, abbiamo sciupato la pace.
Zagubiliśmy człowieczeństwo. Zmarnowaliśmy pokój.
Siamo diventati capaci di ogni violenza e distruzione.
Staliśmy się zdolni do wszelkiej przemocy i wszelkiego zniszczenia.
Abbiamo urgente bisogno del tuo intervento materno.
Jakże pilnie potrzebujemy Twojej matczynej interwencji.
Accoglie dunque, o Madre, questa nostra supplica.
Przyjmij więc, o Matko, to nasze błaganie.
Tu, stella del mare, non lasciarci naufragare nella tempesta della guerra.
Ty, gwiazdo morza, nie pozwól, byśmy zostali rozbitkami w czasie wojennej burzy.
Tu, arca della nuova alleanza, ispira progetti e vie di riconciliazione.
Ty, Arko Nowego Przymierza, inspiruj plany i drogi pojednania.
Tu, terra del cielo, riporta la concordia di Dio nel mondo.
Ty, ziemio nieba, zaprowadź w świecie Bożą zgodę.
Estingui l'odio, placa la vendetta, insegnaci il perdono.
Ugaś nienawiść, usuń pragnienie zemsty, naucz nas przebaczenia.
Liberaci dalla guerra, preserva il mondo dalla minaccia nucleare.
Uwolnij nas od wojny, zachowaj świat od zagrożenia nuklearnego.
Regina del Rosario, ridesta in noi il bisogno di pregare e di amare.
Królowo Różańca Świętego, rozbudź w nas pragnienie modlitwy i miłości.
Regina della famiglia umana, mostra ai popoli la via della fraternità.
Królowo rodziny ludzkiej, wskaż narodom drogę braterstwa.
Regina della pace, ottieni al mondo la pace.
Królowo pokoju, wyjednaj światu pokój.
Il tuo pianto, Madre, smuova i nostri cuori induriti.
Niech Twój płacz, o Matko, poruszy nasze zatwardziałe serca.
Le lacrime che per noi hai versato facciano rifiorire questa valle che il nostro odio ha prosciugato.
Niech łzy, które za nas przelałaś, sprawią, że znów zakwitnie owa dolina, którą wysuszyła nasza nienawiść.
E mentre il rumore delle armi non tace, la tua preghiera ci disponga alla pace.
I choć nie milknie zgiełk broni, niech Twoja modlitwa usposabia nas do pokoju.
Le tue mani materne accarezzino quanti soffrono e fuggono sotto il peso delle bombe.
Niech Twoje matczyne dłonie będą ukojeniem dla tych, którzy cierpią i uciekają pod ciężarem bomb.
Il tuo abbraccio materno consoli Sono costretti a lasciare le loro case e il loro paese.
Niech Twoje macierzyńskie objęcie pocieszy tych, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swoich domów i swej ojczyzny.
Il tuo cuore addolorato ci muova compassione e ci sospinga ad aprire le porte e a prenderci cura dell'umanità ferita e scartata.
Niech Twoje bolejące serce poruszy nas do współczucia i przynagli do otwarcia drzwi i opieki nad zranioną i odrzuconą ludzkością.
Santa Madre di Dio, mentre stavi sotto la croce, Gesù, vedendo il discepolo accanto a te, ti ha detto: ecco tuo figlio.
Święta Boża Rodzicielko, gdy stałaś pod krzyżem, Jezus, wskazując na ucznia obok ciebie, powiedział ci:
Così ti ha affidato ciascuno di noi.
oto syn twój. W ten sposób zawierzył tobie każdego z nas.
Poi al discepolo, a ognuno di noi, ha detto: ecco tua madre.
Następnie do ucznia, do, do każdego z nas rzekł: oto matka twoja.
Madre, desideriamo adesso accoglierti nella nostra vita e nella nostra storia.
Matko, chcemy cię teraz przyjąć w naszym życiu i w naszej historii.
In quest'ora l'umanità sfinita e stravolta sta sotto la croce con te e ha bisogno di affidarsi a te, di consacrarsi a Cristo attraverso di te.
W tej godzinie ludzkość wyczerpana i zrozpaczona stoi wraz z Tobą pod krzyżem i potrzebuje zawierzyć się Tobie, potrzebuje poprzez Ciebie poświęcić się Chrystusowi.
Il popolo ucraino e il popolo russo che ti venerano con amore ricorrono a te, mentre il tuo cuore palpita per loro e per tutti i popoli falcidiati dalla guerra, <clears throat> dalla fame, dall'ingiustizia, dalla miseria.
Naród ukraiński i naród rosyjski, które czczą Cię z miłością, uciekają się do Ciebie, a Twoje serce bije dla nich i dla wszystkich narodów zdziesiątkowanych przez wojnę, głód, niesprawiedliwość i nędzę.
Noi dunque, Madre di Dio e nostra, solennemente affidiamo e consacriamo al tuo cuore immacolato noi stessi, la Chiesa, l'umanità intera, ma in modo speciale la Russia e l'Ucraina.
My zatem, Matko Boga i nasza Matko, uroczyście zawierzamy i poświęcamy Twojemu niepokalanemu sercu siebie samych, Kościół i całą ludzkość, a zwłaszcza Rosję i Ukrainę.
Accogli questo nostro atto che compiamo con fiducia e amore.
Przyjmij ten nasz akt, którego dokonujemy z ufnością i miłością.
Fa che cessi la guerra, provvedi al mondo la pace.
Spraw, aby ustały wojny i zapewnij światu pokój.
Insista scaturito dal tuo cuore apri le porte della storia, principe della pace.
Niech tak, które wypłynęło z Twojego serca, otworzy bramy dziejów dla Księcia Pokoju.
Confidiamo che ancora per mezzo del tuo cuore la pace verrà.
Ufamy, że poprzez Twoje serce nastanie znowu pokój.
A te dunque consacriamo l'avvenire dell'intera famiglia umana, le necessità e le attese dei popoli, le angosce e le speranze del mondo.
Tobie więc poświęcamy przyszłość całej rodziny ludzkiej, potrzeby i oczekiwania narodów, niepokoje i nadzieje świata.
Attraverso di te si riversi sulla terra la divina misericordia e il dolce battito della pace torni a scandire le nostre giornate.
Niech za Twoim pośrednictwem Boże miłosierdzie rozleje się na ziemię i niech słodki rytm pokoju na nowo kształtuje nasze dni.
Maria, donna del sì, su cui è disceso lo Spirito Santo,
Niewiasto, która powiedziałaś Bogu tak i na którą zstąpił Duch Święty, przywróć pośród nas Bożą harmonię.
riporta tra noi l'armonia di Dio, disseta l'aridità del nostro cuore.
Ożyw nasze oschłe serca.
Tu che sei di speranza fontana vivace,
Ty, która jesteś żywą nadziei krynicą.
hai tessuto l'umanità, Gesù.
Ty, która utkałaś człowieczeństwo Jezusa, uczyń nas budowniczymi komunii.
Fa di noi degli artigiani di comunione. Hai camminato sulle nostre strade.
Ty, która przemierzałaś nasze drogi, prowadź nas
Per favore, guidaci sui sentieri della pace.
drogami pokoju.
Amen.
Amen.